Siema, z tej strony Artur, a to jest filmik, który wam obiecałem, czyli moje przygody z O L X-em. Moje i Art w sumie, bo po, jak nie widzieliście poprzedniego filmu, godzinnego filmu o tym, jak y, zostaliśmy oszukani na Allegro, to zobaczcie, posłuchajcie go, jest na moim Spotify'u też. Y, to tam wspomniałem, że też mam y, różne historie y, z O L X-a, albo na tym filmie, albo na poprzednim, już nie pamiętam. Ale obiecałem wam ten film i tutaj przedstawimy wam kilka historii, zobaczymy, jak się zmieścimy w czasie. Jeżeli będzie za długi ten film, to oczywiście podzielimy go, bo już nie chcę robić godzinnego kloca po prostu ciężkostrawnego, tylko wiecie, już szyb-, bardziej szybką formę, a tych historii trochę mamy i może się zmieścimy w jednym filmie, może nie, bo ja na O L X-ie, jak wiecie, kupuję dużo, ponieważ prowadzę serię Cebulowe Okazje. Również też dużo sprzedajemy na O L X-ie, bo na przykład był moment, kiedy wyprzedawaliśmy graty w ogóle totalnie. Moment mojej przeprowadzki tutaj do Art, gdzie też wyprzedawałem swoje graty. No i ta jakby ten przepływ przedmiotów, które, który mam, jakby jest duży, dość teraz, dość, teraz mniejszy, bo kiedyś bardzo dużo kupowałem rzeczy i później je sprzedawałem. Nie wiem, to było...
Ty miałeś w ogóle bardzo dużo rzeczy.
No miałem dużo rzeczy, ale później jeszcze miałem...
Praktycznie cały jeden pokój to były rzeczy. Nie mówię tylko twoje, ale ogólnie rzeczy. Taka graciarnia.
No, mieliśmy jeden pokój właśnie graciarnię, w którym teraz nagrywam, widzicie, już nie jest graciarnią. E, I po prostu tych rzeczy było na tyle dużo, że zacząłem je sprzedawać na O L X-ie. Dlaczego nie na Allegro? Bo Allegro bierze prowizję, a ja chciałem to sprzedać też lokalnie po prostu. I wtedy nie było Allegro lokalnie, ale Allegro lokalnie też nie, nie polecam, bo nie podoba mi się ten serwis, jak on działa, ale to może kiedy indziej, ale do, do, do celu. Zacznijmy sobie ogólnie, z czym chcecie sprzedać coś na O L X-ie, bo ogólnie te głównie są historie o sprzedaży, bo historie z kupnem mieliśmy w miarę bezproblemowe, czyli po prostu ktoś przychodzi, pyta się, nie, jedną miałem taką historię, taką trochę dziwną, <clears throat> ale to dziwni są ludzie. W miarę historię z kupowaniem to jest takie, przychodzisz, siema, siema, kupujesz i tyle. Mieliśmy historię taką z dupy trochę z drukarką ostatnio, że kupiliśmy drukarkę od, od takiej parki młodej i się okazało, no dość tanio, i się okazało, że musieliśmy dołożyć połowę z tego, co zapłaciliśmy, bo była zatkana dysza w głowicy, ale to są takie, to są takie historie, że trzeba na to uważać, ale głównie z kupnem naszym nie było z problemu.
Znaczy to można domniemać z tą drukarką, że mogli o tym wiedzieć, bądź mogli o tym nie wiedzieć, więc też nie do końca można ich obarczać tym, że no oni chcieli nas oszukać czy coś, bo mogło tak być, że faktycznie stała długo nieużywana i ona tak wyglądała zdecydowanie. E, szczególnie, że w środku miała roztopionego mordoklejka.
No.
<laughs> E, tak, e, ale, ale jakby oni mogli, mogli przypuszczać, że tusze są zaschnięte, ale mogli też o tym wiedzieć, że dysza po prostu e, czarnego tuszu zatkała głowicę, więc jakby no, no twoja babka wróżyła, nie?
No więc tak mówię, z kupnem sobie przypominam jeszcze tylko jedną historię, e, że sprzedawałem oczywiście konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt. Nie, sprzedawałem ogólnie moje konsole i e, kupował ode mnie taki gościu, którego pozdrawiam, który był taki trochę niemrawy, trochę nie wiedział, miał, wiecie, macie G P S-y, adresy, nie? Ale on się pytał, gdzie, tu, gdzie przyjść, gdzie kupić. W ogóle musiałem mu machać za płotu, że o, tu, proszę, bo ja widziałem, widzicie takiego gościa, który wie, wiecie, jak widzicie tego gościa, to wiecie, że on chce kupić od ciebie starą konsolę. I, <laughs> i to, i to, ale to są takie historie, że ludzie są po prostu, to jest, to jest interakcja, sprzedaż, ludzie są albo są cwaniacy, albo są zwykli ludzie, albo są tacy niemrawi, ale głównie z kupnem nie mieliśmy y, problemów, głównie z samą sprzedażą. Macie już to w głowie, chcecie coś sprzedać na O L X-ie i tak,
Musicie być twardzi. To jest pierwsza zasada, być twardym jak skała, jak nie przymierzając, no. <laughs>
ponieważ oh boy, im, im droższa rzecz, i, im, im więcej, nie, każdą rzecz, jaką będziecie sprzedawać na O L X-ie, to będziecie mieli przygody i będziecie mieli jaja. No i naj, najprostsze takie historie, które się zdarzają, to mam najświeższe, co miałem. Sprzedawałem moją, moją konsolkę P S cztery, bo kupowałem P S cztery Pro. Na szczęście od przyjaciela, więc nie musiałem się z nikim mordować i wiem, że konsola jest w idealnym stanie, ale sprzedawałem tę P S cztery i sprzedawałem, O L X wprowadził nową funkcję, jest to paczka w O L X, gdzie to działa, nie wiem, tak jak na Vinted, na Vinted też dużo teraz kupujemy, sprzedajemy, ale to nie. Jest taka nowa opcja, że po prostu em, jak na Vinted, czyli tak, my wystawiamy przedmiot i e, podajemy wszystkie dane O L X-owi, e, osoba, która od nas kupuje z wysyłką, bo standardowo na O L X-ie zawsze jest powiedziane, ej ziomuś, nie, wiecie, to jest lokalne, wiesz, nie podawaj.
Nie podawaj swoich danych, nie podawaj numeru konta, wiesz, takie rzeczy, no.
Tak, nie podawaj, wiesz, nie, nie wysyłaj, albo nie, nie płać komuś, wiecie, z, z góry, bo, bo cię zrobi w luja i nas już porobili też kilka razy.
Z góry, no. No, zresztą, ale wiesz, oni umywają rączki troszeczkę O L X przez to, nie?
<laughs> Tak, bo oni, bo dostajesz informację, że tego masz nie robić, no.
Tak, tak, no ale dobrze, no ja, ja to szanuję, nie? No bo jest to lokalnie, masz sobie między miastami tu wymieniać sprzęt i tyle, a oni nie odpowiadają później za to, że ktoś cię oszukał, nie? To sam już w swojej kwestii tam rób, nie? Z policją się użeraj czy coś.
Dlatego teraz wprowadzili tą paczkę, że osoba wpłaca jakby całą, całą opłatę i ustawienie wysyłki bierze na siebie O L X, czyli ta, na przykład ja sprzedawałem moją konsolę za pięćset złotych, czyli osoba, i tam jest chyba do wyboru na razie tylko InPost, to jest w ogóle na razie w powijakach, nie polecam, już, już z góry mówię, nie polecam, bo tak, osoba płaci te powiedzmy, nie wiem, pięćset złotych i dziewięć złotych za wysyłkę, czy tam dwanaście, no whatever, nie, nie interesuje cię, ty masz napisane, że ty dostaniesz te pięćset złotych, które dałe, dałeś jakby na aukcji, czy tam na ofercie. I to jest tak, że on płaci całą kwotę razem z wysyłką, ja dostaję etykietę, drukuję ją, wysyłam. Jak ta osoba odbierze i, i jak ta osoba odbierze i chyba tam zaznaczy, że jest wszystko w porządku, to po prostu ja dostaję pieniądze do O L X-a, tylko że czekałem na nie dziesięć dni i to było z dupy totalnie. Na Vinted to działa o wiele lepiej, więc dostaje się pieniądze praktycznie od razu, jeżeli osoba potwierdzi, jeżeli, jeżeli jest wszystko w porządku, albo po dwóch dniach od kupna, więc tak, wystawiłem tą konsolę i jak normalnie będziecie otrzymywać miliard, miliard po prostu wiadomości od Januszy, że oni będą... pięćset złotych konsola. No nieważne jak ona wyglądała, ale to jest schemat, który chcę wam tutaj opisać. pięćset złotych konsola. Dostaniecie na pewno kilkadziesiąt wiadomości, szczególnie jeżeli to jest e, dobra oferta, bo moim zdaniem to była dobra oferta. Dostaniecie kilkadziesiąt wiadomości typu czterysta złotych i jestem za dziesięć minut, albo czterysta pięćdziesiąt i na przykład ja sprzedawałem z grami bez gier, albo czterysta złotych z grami. Dostałem taką wiadomość, że ono...
Znaj łaskę pana, ja ci zapłacę czterysta złotych i będę za dziesięć minut.
No dokładnie.
No.
Dostałem też taką wiadomość czterysta złotych bez gier, a ja napisałem, że no ja sprzedaję cały zestaw z grami.
Tak.
No to czterysta z grami. <laughs>
<laughs> Dobre.
Dostaniecie też dużo wiadomości zdecydowanych klientów, na przykład w tej paczce w O L X jeszcze nie było napisane w regulaminie, czy ja mi to umknęło, że, że nie można, e, czy można, czy jeżeli ta oferta, bo na przykład na Vinted, jeżeli kupicie coś, albo jeżeli ktoś coś od ciebie kupi, to jeżeli to potwierdzicie, że tak, zbijamy deala, to, to, to jest deal i oferta jest, wiecie, wywalana, jest jakby już, że jest kupione i tyle.
Dobre negocjacje. Jest sprzedane.
Na O L X?
I tam jest jeszcze tak, że wszyscy, którzy mieli polubioną tą ofertę, to też dostają powiadomienie, że ta rzecz została sprzedana, nie?
No, a na O L X-ie...
Ale ona może wrócić, jeśli cała transakcja nie dojdzie do skutku, nie?
No, a na O L X-ie jest... Gówno jest. Oferta dalej wisiała, ja dostawałem dalej wiadomości i nie wiedziałem, czy mogę ją usunąć. Napisałem dopiero do e, pomocy O L X-a, ale zanim dostałem tą wiadomość, to napisałem dupne rezerwacja. Co, co sobie myślicie e, po tym, jak macie napis rezerwacja? Dokładnie to sobie...
Ja myślę, ja myślę, że to znaczy, że y, to jest y, tak jakbyś zachęcał ich, żeby do ciebie pisali.
Tak, dokładnie, ja też tak pomyślałem, dlatego dostałem kilkadziesiąt wiadomości typu
Tak. Tak. Ja też do ciebie napisałam, słuchaj, bo ta oferta była taka niesamowita z tym napisem rezerwacja, że no nie mogłam się oprzeć.
no. Na przykład, o co chodzi z tą rezerwacją?
<laughs>
Albo czy produkt jest dostępny i już miałem kopiuj wklej wiadomość na telefonie. Rezerwacja, chodzi o to, że jest zarezerwowany, czyli nie, nie można go kupić.
Mogłeś dać linka do Wikipedii, co to znaczy rezerwacja.
No.
<laughs>
Więc jeżeli jest i dam znać, jeżeli, jeżeli coś się zmieni. Są też natarczywi klienci, tak zwani zdecydowani. I klient zdecydowany to jest taki, ja już miałem to, że e, już miałem ją sprzedaną, nie wiedziałem, czy ją ściągnąć i gościu do mnie pisze, że czterysta pięćdziesiąt złotych i jestem. Ja napisałem, że produkt jest sprzedany, ale jeżeli coś by się zmieniło, bo zawsze, zawsze się nie ściąga tej oferty na Olixie, dlatego że robi się rezerwację, dlatego że bardzo dużo osób właśnie wam zrezygnuje. Po prostu macie już umówione, no, macie już umówione cycuś, glancuś, macie już godzinę, kwotę.
No bo nie będą, nie będą przyjeżdżać po prostu.
Z tą kwotą też będzie w historiach różnych. Macie już umówioną kwotę i wszystko, ale nie przyjadą, więc dlatego się pisze, że jest rezerwacja do jakiegoś terminu. E, albo w ogóle proszę, proszę was ludzie, żebyście zarezerwowali, więc się pisze rezerwacja, nie ściąga się ofertę, żeby jej nie wrzucać ponownie i, i takie sprawy. I gościu, że on przyjedzie, on już jest, nie? Ja mu piszę, że nie no, że jest sprzedane, że może się coś zmienić, bo ja nie wiem. Może się coś zmienić, to panu napiszę. Ale proszę pana, ja już po pracy przyjeżdżam, ja już jestem, jestem zdecydowanym, konkretnym klientem. A napisałem, że a ja mam już konkretną ofertę sprzedaży, więc...
Ja tej konsoli nawet nie mam.
No, <laughs> więc... Więc dużo będzie takich historii i dużo też będzie historii historii o tym, że jak się umówicie z kimś na dzień, na miejsce, na cenę, to niekoniecznie, niekoniecznie po prostu będzie tak, jak chcecie.
Ja mogę dodać od siebie szybką historię o telewizorze, bo telewizor jak sprzedawaliśmy, bo to było tak, że mieliśmy telewizor w sypialni, e, chcieliśmy mieć telewizor w salonie też. Potem się okazało, że ten telewizor, który był w sypialni, przestał być przez nas używany, więc finalnie chcieliśmy go sprzedać, a że on miał raptem pół rok chyba, rok z miesiąc, nie, rok z miesiącem miał chyba.
Niecały rok.
Rok z miesiącem, no to stwierdziliśmy, że no to sprzedamy go tam chyba za tysiaka, on poszedł wtedy, no i oferta, tysiąc złotych, wszystkie okablowanie, w sumie to jeszcze nawet z gwarancją na te jedenaście mies- jedenaście miesięcy, jakby nie patrzeć.
Na rok. No, no.
No i zdarzało mi się dostawać wiadomości typu osiemset i za chwilę jestem. Mówił, ten pan napisał mi, że biorę za osiemset, a ja napisałam mu, że sprzedam za tysiąc. No i się historia bardzo szybko skończyła. Pana bardzo szybko zgasiłam i już do mnie nie pisał. Ale za to był jeden bardzo konkretny pan, który stwierdził, że gdzie ja mieszkam, pan przyjechał, pan zabrał i pan był zadowolony na pewno.
Tak, jeszcze takim standardem.
I nawet nie kręcił nosem, to jest ważna, ważna informacja, bo nie, nie targował się na to głupie sto złotych czy coś, tylko po prostu przyjechał, zabrał za tysiąc złotych, koniec, nie? I, i ja takich klientów, ja takich ludzi szanuję.
Chyba ten film nazwiemy, bo to jest pierwsza część, bo omówiliśmy wierzchołek góry lodowej, będzie kilka części. To będzie część nazwana rodzaje klientów na pewno. Klientów i ludzi, z którymi po prostu będziecie mieli do czynienia, bo jeżeli chodzi o tą cenę i o, o omówienie, to często, często kilka historii mieliśmy takich na przykład, że e, no oczywiście standardowa odpowiedź, że jak komuś napiszesz, że nie zejdziesz, ale zawsze daje się trochę wyżej, żeby zejść, ale już nie zejdziesz do tych absurdalnych, to to o, ty nie sprzedasz za to. Miałem super historię, to muszę opowiedzieć, jeżeli chodzi o rodzaj klientów. Miałem taką historię, że a nie pamiętam nawet, co już sprzedawałem.
Słuchawki?
Słuchawki...
Nie, coś sprzedawałeś.
Konsolę na pewno jakąś. Co ja mogę sprzedawać? Jakąś konsolę sprzedawałem. Pamiętam, że wstawiłem jakąś cenę, nie? Wiecie. No i ktoś do mnie napisał, że oczywiście o połowę taniej, czy coś w tym stylu, czy o siedemdziesiąt procent taniej on to kupi. No ja napisałem, że no nie sprzedam tego za tą cenę. No to oczywiście standardowa tę cenę. Standardowa odpowiedź, że pan tego nie sprzedasz. Ale ja miałem już tak obliczone, że specjalnie dałem trochę wyżej i że e, taką czasami obieram taktykę, że co dwa, co trzy dni obniżam na przykład o pięć do dziesięć złotych, żeby ludzie, którzy mają polubione na O L X-ie, znaczy nie dostajesz się powiadomienia, tylko że masz w polubionych, że u, przecena, uuu, albo żeby mieć po prostu to skreślone, bo ta skreślona cena i że jest przecena, to wiecie, dodaje trochę psychicznie.
Tak.
I miałem gościa, który e, obniżyłem o dziesięć złotych i już do mnie, na, już do mnie pisze, o, widzę, że pan obniża, hehe, o...
Sukcesywnie żeście sobie podpisywali, nie?
I, i, i ja mówię, no, że coś tam mu odprysknąłem, obniżyłem o kolejne pięć złotych, on, hej, znowu obniżka, zaraz pan obniży do tej ceny, co, co ja chciałem, hehe. I, i specjalnie później obniżałem o jeden złoty specjalnie ofertę, że specjalnie dla pana kolejna, fas, kolejna super oferta, obniżyłem o jeden złoty, jakby się dało o grosz obniżać, to bym obniżał. W końcu sprzedałem mniej więcej o tej cenie, co chciałem, ale po prostu no, zdarzają się takie dzbany, jak na przykład e, jeszcze mieliśmy historię, jeżeli chodzi o cenę z klatką. Sprzedawaliśmy klatkę dla ptaków.
Za sto pięćdziesiąt złotych.
Tak, za sto pięćdziesiąt złotych i e, no wiecie, to, to, to nie jest sprzęt, który, o który ludzie się o to nie biją, więc każdy, każda osoba, która chciała kupić, była dla nas na wagę złota, żeby to sprzedać po prostu. No i jakiś gościu się zgłosił, że on to kupuje, to był chyba wtorek, e, on to kupuje, proszę zarezerwować mi e, termin do piątku, bo wtedy będzie miał pieniążki. Nienawidzę. Jak, jak będziecie coś ode mnie kupować, napiszcie mi pieniążki, to na pewno ode mnie tego nie kupicie. <laughs> Nienawidzę, jak ktoś mówi pieniążki. Jak mówisz pieniążki, to zarabiasz pieniążki i masz pieniążki.
<laughs> I jesteś Polaczkiem. <laughs>
Są pieniądze. Po prostu. To są pieniądze. E, I on będzie miał pieniążki. I on, dobra, no to rezerwacja do piątku, poczekamy te kilka dni. Napisaliśmy rezerwacja, no nikt się nie pomylił tym razem, wiedział, co to jest rezerwacja. E, no i on nam pisze w piątek, że gdzie jest adres, mam tą stówkę przygotowaną. <laughs> A my tak, halo, halo, nie? Hola, hola. Coś tu się nie zgadza. Umawialiśmy się na sto pięćdziesiąt złotych, nie? On, ale, ale on już jedzie, on, ale on, on już jedzie, nie?
Ale on już jedzie. Nawet jeszcze adresu nie ma, ale on już jedzie.
On już jedzie, nie? Ale no, no to dobrze, to proszę przygotować sto pięćdziesiąt złotych, ale ja nie mam więcej, nie? Tak.
Też była historia z ja nie mam więcej i trochę się, ale to też była taka sprzedaż, yy, powiedzmy, produktu, który nie jest popularny, czyli drapak dla kota, bo ten kot, który śpi obok tam, śmierdziel jeden, yy,
Na twoim miejscu zresztą. Ona nie śmierdzi, sam śmierdzisz.
yy, chciał, yy, chcieliśmy zrobić kotu przyjemność i za siedem dych w Lidlu yy, kupiliśmy mu drapak. Kot popatrzył na ten drapak i tyle. To była jego atencja cała. Taki domek, drapak, coś w tym stylu. No to go sprzedaliśmy za sześćdziesiąt złotych, to była nowa rzecz, kot jej nawet nie dotknął. No to przyjechał gościu, miałem za sześćdziesiąt, umówieni nie jesteśmy za sześćdziesiąt, przyjeżdża gościu i mówi, że on ma tylko pięćdziesiąt. No i, ale wtedy, wtedy popuściłem, że tak powiem, i powiedziałem, no teraz bym tak, nie, teraz bym tak nie zrobił, proszę państwa.
No to były początki. <laughs> Mi się przypomniało, że mnie kiedyś ktoś oszukał na O L X-ie. Tak mi się w ogóle tak off top.
Ale to w-, będzie, na, widzicie, takie historie bardziej hardkorowe w następnym odcinku damy, bo ja też mam kilka hardkorowych, bardziej takich, znaczy dziwnie, no ale wiesz, teraz opowiadam o jakichś cenach, nie, jakiś ten, ale takie, że takie dziwniejsze his-, widzicie, takie bardziej mocniejsze historie w następnym odcinku, teraz takie rodzaje klientów i, i to, co się dzieje, bo to, co teraz opowiadam, to się zdarza nagminnie przy każdej sprzedaży.
<laughs> Okej. Znaczy to nie była hardkorowa, no. No dobra. No praktycznie tak.
I
Zawsze jest jeden, chociaż jeden taki y, typ, który do ciebie napisze, czyli albo że jest za dziesięć minut, ale on to bierze za na przykład, y, nie wiem, tam dwadzieścia procent taniej, czy ile tam. E, no a ty mu odpisujesz, że no, ale ty to sprzedasz drożej, czy coś takiego, no i takie
jeszcze z takich cenowych batalii, powiedzmy, pieniężno-cenowych batalii, bo mamy historie też takie hardkorowe, bardziej hardkorowe, powiedzmy, hardkorowe, in-, inne, nie, nie opierając się wyłącznie na cenie. E, no, seks, dramat, przemoc, demonetyzacja, bo powiedziałem seks.
seksik, no wiecie. <laughs> To to wy, wy, do tego i wypikaj to.
E, ten, e, miałem historię ostatnio, jak sprzedawałem e, Kinecta, to było właśnie...
Też konsole, no.
Też, no, sprzedawałem Kinecta z grami, e, z pięcioma grami Kinect działający za sto trzydzieści i gościu napisał mi, e, w ogóle strasznie dużo pytań zadawał, a ja, ale to spoko, bo jak kupujesz, to wiesz, co chcesz kupować. No ja przyznaję się,
Ja to bym się jedynie zirytowała, jakby on tyle pytań zadał, stracił mój cenny czas, a finalnie powiedział okej. <laughs>
znaczy na Vinted jest ten problem, że e, ludzie nad rzeczą za dziesięć złotych się spuszczają po prostu, bo a proszę zdjęcie, a pięć, wiesz, wiecie, czas, który spędzasz na robienie dokładnych zdjęć i pomiarów rzeczy za dziesięć złotych jest mniej, jest bardziej cenny niż ta rzecz. Więc, yy, no ale gościu się tam pytał, a płyty w jakim stanie, a to. I zaczął od gier, bo ja, o pan ma tu Kinect Adventures dwa, a jedynki pan nie ma? No nie mam. O ja tu z jedynką bym coś tam. I zaczął kręcić, nie? I, i jak mówiłem, że poprzednio, że popuściłem, to tutaj ja już jestem doświadczonym Januszem z O L X-a. Mirkiem, Januszem, jak chcecie, Robertem. Pozdro dla poprzedniego filmu. E, z O L X-a. To Ja mu, nie. On tak sto, a ja nie, sto dziesięć. O nie, panie, za sto, bo tutaj, bo tutaj ten. A ja mówię, panie, sto dziesięć. I ani grosza mniej. I, i co? Za sto dziesięć poszło. Ale to trzeba się boksować z Januszami, więc to, to jest, to jest już sztuka
No i bardzo często możesz po prostu e, zdać się na łaskę ich, że oni jednak to wezmą drożej, no chociaż no mogliby, no, że a, no, taniej, tak, że mogliby przecież.
taniej. No, jeżeli chcecie naprawdę coś sprzedać, to lepiej popuścić, a nie iść w zaparte. To jest koniec części pierwszej. Opowiedziałem wam wierzchołek góry lodowej, czyli jakie najczęściej rzeczy mnie spotykają. To są rzeczy nagminne przy każdej sprzedaży. W następnej części, jeżeli będziecie chciecie, jeżeli chcecie, czyli jeżeli chcecie, to łapka w górę i komentarz napiszcie, udostępnijcie ten film, wiadomo. W następnej części opowiemy wam takie dziwniejsze historie, bo były, były bardzo dziwne historie, które po prostu to jest taki, opowiadacie to znajomym, że wasz kumpel na imprezie, że wasz kumpel miał taką historię na Olixie i wiecie, że będziecie dużo towarzystwa. <laughs> Ale to jak, oczywiście jak będziecie chcieli i wyrazicie to w odpowiedniej ilości tych wszystkich reakcji na ten film. A ja się z wami żegnam. Na razie i cześć do następnego filmu.